Sprowadźcie moje trzy córki. Pora wyjawić nasz skrywany zamysł. Wiedzcie, żeśmy podzielili nasze królestwo na trzy części. Mamy zamiar na starość wyrzec się trudów i trosk. Niech je dźwigają młodsze barki. My zaś, pozbywszy się tego brzemienia, będziemy wlec się ku śmierci. Jest naszą wolą ustalić w tej chwili rozmiar posagu każdej z naszych córek. A zatem, skoro wyrzekliśmy się tronu, ziemi i steru państwa, powiedzcie mi, córki, która z was kocha ojca najgoręcej? Jej bowiem przypadnie w udziale najkorzystniejszy posag. Kto ma pierwszeństwo w miłości do ojca, ten ma i w innych cnotach. Lady Macbeth, jesteś najstarsza, więc mów pierwsza.
Ojcze, miłuję cię bardziej niż język umie wysłowić, a droższy mi jesteś nad światło oczu, powietrze, swobodę, najrzadsze skarby. Ty wiesz, że cię kocham nad życie. Szczęście, zdrowie, piękność, honor. Kocham, jak tylko dziecko może kochać, a ojciec być kochanym do utraty tchu, do zupełnej bezsilności mowy, do bezgranicznej granicy kochania.
A ja co powiem? Ja kocham bez słów.
Całą ziemię od tej do tej linii, hrabstwo Glamis z warownią w Forfar, siedzibie Szkotów, przyznaję tobie. Niech wiecznie nią włada potomstwo, które zrodzisz Macbethowi. A cóż nam powie druga z naszych córek, żona księcia Otella, najmilsza Desdemona?
Z tego samego kruszcu, co i siostra, tyle co ona jestem warta. Każde jej słowo trafia w sedno mej miłości. Choć jest zarazem zbyt ubogie, bowiem nie tylko miłość czuje, lecz i wrogość. Dla wszystkich innych olśnień znanych zmysłom, zdolna do szczęścia tylko w słońcu twej miłości, ojcze.
O biedna Cordelia, a jednak nie taka biedna. Moja miłość to skarb, co większą ma wartość niż słowa.
Tobie i twemu potomstwu na wieki przypada pełna trzecia część królestwa, nie mniej zasobna, rozległa i wdzięczna niż obszar, który przyznałem Lady Macbeth, z siedzibą w Cawdor, w którym dotąd żyłem. A ty, najmłodsza z naszych trzech radości, cóż powiesz, aby uzyskać jeszcze bogatszy dar niż twoje siostry? Mów.
Nic, mój ojcze.
Nic? Jak to nic?
Nic.
Z niczego nic nie uzyskasz. Mów zatem.
Choć bardzo cierpię, nie mogę się przemóc, by dźwignąć serce na wysokość warg. Kocham cię, ojcze mój, tak, jak powinnam. Ni mniej, ni więcej.
Jakże to, Cordelio? Popraw, co powiedziałaś. Nie chcesz chyba zaszkodzić swojej przyszłości.
Mój panie, dałeś mi życie, chowałeś, kochałeś. Ja w zamian spełniam swoje obowiązki. Jestem posłuszna, kocham cię, szanuję. Dlaczegoż siostry wychodziły za mąż, jeśli rzekomo mają w sercu miejsce tylko dla ciebie? Ten, z którego dłonią moją dłoń stuła zwiąże przed ołtarzem, uniesie z sobą pół mojej miłości, połowę posłuszeństwa i szacunku.
Z serca to mówisz?
Z głębi serca, ojcze.
Tak młoda i tak nieczuła?
Młoda, panie mój, i szczera.
Dobrze więc. Szczerość będzie twym posagiem. Przysięgam bowiem na święty blask słońca, że zrzekam się oto ojcowskiej władzy, więzów rodzinnych i więzów krwi. Barbarzyński Ryszard, królewski bękart i duński kaleka, co do którego mam pewne powinności, stanie się twoim mężem, ku pośmiewisku innych. Z nim też zamieszkasz pośród niedawnych wrogów, w zamku Elsinore, z królestwa przodków twych na zawsze wygnana.
Pozwól mi, bracie, bym wraz z odrzuconą przez ciebie Kordelią mogła udać się do Danii, gdzie razem będziemy czekać na odmianę serca twego.
Zbyt wielka rana na nim, by je odmienić. Siostro moja, królestwo me jak to jabłko, na dwie, nie trzy części będzie przekrojone.